Siemano, witajcie w kolejnym odcineczku na moim kanale, z tej strony jak zwykle Tomsiak i dzisiaj wraz z moimi widzami będziemy grali w zarąbisty tryb. Jeszcze wam go nie zdradzę, zaraz sobie go obczajcie, ale jest to naprawdę kozacki tryb z tymi wózkami golfowymi z piątego sezonu, także zapraszam was wszystkich bardzo serdecznie do oglądania. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę do góry, jak film wam się spodoba, subskrybujcie mój kanał i możecie też wpisywać mój kodzik w sklepie, czyli Tomsiak, będę bardzo wdzięczny za właśnie wsparcie. A ja jeszcze chcę wam tylko przypomnieć o konkursie, który organizuję wraz z pozostałymi 9 youtuberami na 10 tysięcy fałdolcy. W opisie macie link do filmu, gdzie jest wszystko wyjaśnione, a ja już was zapraszam do oglądania tego materiału. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Będzie rozpierdziel. Na początku tyle mogę wam powiedzieć, bo tutaj wszystkim tym osobom nie powiedziałem, co będziemy grali. Tutaj ten ziomeczek znalazł po prostu najlepszy tryb, jaki istnieje. No dobra, chyba bez przedłużania lecimy już z tym trybem, bo jest zarąbisty, także dawajcie, dawajcie kolędnicy, to będzie rozpierdziel.
Już się boję.
<laughs> Oj, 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 oj. Wskakować do fury, wszyscy do fury wskakujcie. Ale lagi!
Laguje. Mi samochód skacze.
Ej, <laughs> no to teraz spychanko, widzowie. Dobra. Ale wy was stepa wszystkich, co jest? Dobra, słuchajcie, lecimy. Ten tryb polega na tym, że musimy po prostu jak najmocniej się spychać tymi furami. O kurde, Dawid, nie spychaj mnie, kolego, jesteśmy najlepszymi kolegami. No cóż, no wiecie, na początku no nikt nic nie wiedział, o co chodzi, ale boom. Ale odleciał.
Co mi Tomsiak zrobił? 200 IQ.
O ja pierdzielę, faktycznie są mocniutkie lagi.
Może tak być.
O nie! Nie! Nie!
33 FPS-y.
O kurde. Dobra, słuchajcie widzowie, tego nie przewidziałem, że aż będą takie lagi.
Tomsiak, wsiąść, bo zginiesz.
<gasps> Ja pierdzielę, dobra, już chciałem zobaczyć, kto jest w tym. Dobra, w takim razie mam nadzieję, że już wam tak mocno nie laguje. No to widzowie, naprawdę ten tryb jest moim zdaniem mega kozakiem. Ja tutaj sobie mogę przeskoczyć. No. O nie!
O nie, zombiaki.
Zombiaki się zrespiły. Zombiaki są, widzowie, naprawdę, no, przewalone tutaj, no.
Zombiaki są najgorsze.
Ale sorry, Platinum. O nie! Platinum, przepraszam. Ja pierdzielę, zobaczcie, jaka gwardia za mną idzie.
Nie.
Wszystkie zombiaki poszły za... Nie, nie poszły wszystkie zombiaki za nim. Ja idę tutaj. O nie, ten zombiaczek będzie chciał... Aha. Ja lecę, słuchajcie, spychnąć Platiniuma. To jest mój cel, widzowie. To jest mój cel.
Ale zginął, bo...
Porobiły go zombiaki.
Zginął? Zabiły go zombiaki. Dobrze, widzowie, let's go. O nie, ktoś za mną już od razu na wstępie leci.
<laughs>
<laughs> Ja pierdzielę. O, Miłosek poleciał.
Ej, czy tylko ja nie słyszę dźwięki z gry?
Oj, Dominik, przepraszam. Żyjesz? <laughs> O nie! <gasps> O mój Boże! O, Tomsiak? Bijecie, bijecie kot Tomsiak. Sorry, byczku. Nie! Jest! Żyję! Nie, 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 nie mogę! Ja pierdzielę!
O nie.
O nie, ale mi dał gonga! Nie, proszę, Platinum.
Zabili mnie zombiaki.
Ja jednak jestem twoim przyjacielem. Nie! Tak! O mój Boże! O mój Boże! Nie no, widzowie, ten Platinum jest... <gasps> Nie! Ale mnie zrobił! Kot Tomsiak dead, kot Tomsiak dead, deada. Dedał, dobrze,
Nie no, nie
O,
brawo Platinum, Platinum jest
urobił.
wygrałem, dobra, Essa.
kozakiem. Co jest? O!
Karolek mnie zepchnął, a ja Karolka.
Ale go taranuje, ale go taranuje, widzowie. <laughs>
To się Zabił.
Co? Żyje! On żyje, co? A ja się już z niego śmieję. Nie, widzowie. Nie, no nie możesz przeżyć tego. O mój Boże! Jak on to przeżył? Nie! Nie! Co? Nie!
Platinum.
O, co? <laughs> O, jak poleciał!
Dobra, zginie.
Jak poleciał!
Wygrał.
Dobra, Platinum. Sorry, nie, Platinum to jest twój koniec, czaisz to? To jest twój koniec. Pomóż mi, Tomsiak, dawaj! Dawaj go shitonujemy. Nie! Tomsiak! Czemu ty mnie <gasps> Nie! Nie! Ale mnie zdradził! Kot Tomsiak mnie zdradził, widzowie. Dużo osób ma mocne lagi i Dominik w tym momencie spada. Platinum znowu wygrywa, co jest? <gasps> O mój Boże. NH Demon Polski to jest twój koniec, stary. To jest twój koniec, to jest twój koniec, to jest twój koniec. Oj, tak, tak, byczku. Oj, tak, tak. No, wolałem go ominąć. Co jest? Ja go ledwo widzę. Kalolek! Kalolek leci! Kalolek Shiton! Kalolek Shiton! Nie, nie, proszę, nie, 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 <laughs> dlaczego? Ja już idealny moment sobie wybrali wtedy, kiedy shitonowałem jednego z moich widzów. Będziemy parę osób zmieniali. Kot Tomsiak dostaje shito... <gasps> Co?
Platinum tak powoli robi. On nie robi jak...
O, jak się... Widziałeś, jak się Platinum obrócił? Tym? Nie dość, że on jest spoceńcem praktycznie we wszystkim, to jeszcze jest w tym spocony. <laughs> No serio. O! <gasps> Co? Ej, widziałeś, jak się obrócił Platinum?
Tak, tak, tak.
Jak on to zrobił? Dobra, lecimy znowu Shiton. Dominik. Ajdź. O, ktoś spadł, kto to był? Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Co tu się... Oj, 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 Kalolek tam dostał.
Porobiłem.
Nie, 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 nie.
Platinum wie, o co chodzi. Porobiłem, porobiłem, porobiłem.
Żebyście nie zrozumieć, Dominik włączył taką strefę specjalną, że jak nie wjedziecie tam w dół, to po prostu ta strefa was zabije, nie? No i nikt tego nie ogarnął, bo nikt tego nie grał wcześniej, oprócz chyba do właśnie Dominika.
O nie.
Przepraszam, ja muszę cię shitonować, stary, przepraszam. Muszę to zrobić. Dobra.
Platinum ginie!
Walę, walę Patryka! Nie, nie, nie! Spadam!
Platinum ginie.
Spadłem! Nie wierzę, nie wierzę. Mant Polska może wbić do nas w sumie, bo go zaprosiłem. Dobra. O, ale Kalolek zginął?
Ale się...
Nie, tak, zginął. O, ale shiton dałeś mu, nice.
Nie, nie, nie. Zginął?
Kot Tomsiak, co ty tam robisz? Bum. Oj, oj, oj. <gasps> Co? O, co? Nie, no Dominik, chyba mu nie pozwolisz odejść tak o, co? Chyba mu tak nie pozwolisz odejść? Dominik? O, ale drifty lecą tutaj.
Ale że...
O, co?
Ale że nie ogarnął? A.
Ale że już stoi. Oj, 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 autko zniszczone.
Dobra, byłaś, byłaś.
Więc kot Tomsiak... Nie, ej, czemu ty go... Ale że on go...
Ale że nie zaliczyłem to? Ale dobra.
Albo nie, ja jednak wolę w sumie nie podbijać. Wolę troszeczkę sobie wyczekać.
O nie, zombie, zombie.
Nie. Proszę, nie. Gdzie są niby zombie?
Będą.
O ja pierdzielę, o ja pierdzielę. O ja pierdzielę, nie. Nie, proszę, nie.
Co ty robisz, Tomsiak?
Kot Tomsiak, dedaj! Nie. Nie.
Przerąbałeś, zabijam cię.
Nie.
Mogę, o dobra.
Nie, nie, ja pierdzielę.
No, zginąłem.
Nie, nie, nie!
Ginie.
Kto wygrał?
Kto wygrał?
Kot Tomsiak czy
Platinum. Platinum!
Platinum!
Platinum? Ale widzowie, ja i tak jestem zadowolony z tego, co było przed chwilą na live i... Co? Co?
Co ty tak zrobiłeś?
Co? Nie! Ja pierdzielę. Dobra, Antypolska jeszcze próbuje mnie, kurna...
Nie, no teraz już mi się nie udało, widzowie. Lubią takie rzeczy, jak się wali na łeb. Oj, Dominik! <gasps> Co? A, już myślałem, ale to było blisko.
Nie!
Ty mógłbyś to zrobić, ale po prostu zaprzekombinowałeś jakby, nie? Czy Platinum może nie wygrywać wszystkiego?
Tryhardem.
Będę wdzięczny.
Nie, no to jest pierwsza jego runda wygrana dopiero. O, i spadł.
O, okej.
A się zabił.
Okej, zabił się.
Chyba.
Chyba tych próśb usłuchał. No ja też tak miałem. Dobra, Patryk, dead.
Jezu.
Platinum, czy ty możesz przestać? Dziękuję bardzo. Stój, stój. Nie, ja pierdzielę, widzowie, to jest straszne.
Jeszcze cię Bambol goni i Antypu.
Ej, wyłączył mi się dźwięk z gry, wyłączył mi się dźwięk z gry. <laughs> Co jest?
No ja też tak mam.
Ale mnie wydupcyło. Nie, nie.
Ale we trójkę, we trójkę.
Ha, demon prawie spadł, chciał we mnie wyjechać i prawie mnie wyhamował.
Bo co Antypolska ogarnął.
Nie! <gasps> Antypolska? Antypolska został zrobiony w tym momencie. Został zrobiony. O, dziękuję, Kalolek, jesteś najlepszy. O, widzowie, tego jeszcze nie było, ale leci strefa. Dobra. No niestety, już ucieka, już ucieka. Kalolek, to jest mój cel. Ale mnie trzasnął, ale mnie trzasnął, ale mnie trzasnął, Kalolek. Zlagowało się, kto wygrał?
Ale Tomsiak.
Kotomsiak, Kotomsiak w sklepie Fortnite, widzowie. To jest, słuchajcie, morał tego odcineczka, bo właśnie on wygrał, także dzięki wielkie za obejrzenie tego odcineczka. Mam nadzieję, że on się wam spodobał. Jeśli tak, to oczywiście strzelcie łapeczkę do góry, wpisujcie mój kod, no i co, subskrybujcie kanał, bo wbiliśmy właśnie 13 tysięcy subskrypcji. Także trzymajcie się, no i siemka.